A w naszym studiu Janusz Korwin Mikke, Tomasz Jasionek, historyk Muzeum Wojska Polskiego.
Państwa.
Dzień dobry panowie. Pierwsze pytanie do pana Janusza. Pańską rodzinę dotknęło Powstanie Warszawskie.
Znaczy, tak, bomba uderzyła w budynek, gdzie ja byłem i moja matka, która poszła akurat na górę po jakieś tam mleko dla mnie czy coś, niestety zginęła.
Mhm. Jest pan takim naturalnym przeciwnikiem? Uważa pan, że...
To nie z tego, absolutnie nie z tego powodu.
Mhm. A uważa pan, że mm, Powstanie Warszawskie miało sens?
No, wie pani, no jakiś sens miało. No, na, na przykład yy, według, według jakieś dziesięć lat temu, ja to ze źródeł rosyjskich słyszałem, e, niestety nie, nie, nie pamiętam źródła. Otóż ówczesni kagebiści rosyjscy twierdzili, że wśród ludzi, którzy decydowali o wybuchu powstania, było dwóch agentów sowieckich, a w interesie Stalina niewątpliwie był wybuch powstania, więc to ci, co wywołali powstanie, działali, na ogół oczywiście nieświadomie, ale na, na rzecz, na rzecz Stalina.
Mhm. My dziś pytamy w naszej sondzie es em esowej, czy Powstanie Warszawskie miało sens.
Masakra niż miała miejsce.
Zastanawiał się pan, jakby wyglądała Warszawa, gdyby powstania nie było?
No, oczywiście, wyglądało to tak jak Kraków. W Krakowie, mimo że też na, na, była napięta, jakoś powstanie nie wybuchło, prawda? W żadnym mieście powstanie nie wybuchło, tylko, tylko w Warszawie. I było to w, i to był wyczyn zbrodniarzy. Ludzie, którzy to zrobili, powinni stanąć pod sądem wojskowym. Przypominam, przypominam panu, pan jest historykiem wojskowym, prawda, że ci dowódcy, którzy zrobili słynną szarżę lekkiej brygady, gdzie zginęło zupełnie niepotrzebnie dwieście osób, stanęli przed sądem wojennym. Prawda? I generał Anders się domagał, ale rząd londyński powiedział, że uzależnia to decyzję o wybuchu powstania zostawia w rękach Bora, Bora Komorowskiego. Komorowskiego. Także to, także to
Ale ostatecznie delegat rządu na kraj podejmował tę decyzję, więc on był tą osobą.
wyraził zgodę, wyraził zgodę, to prawda.
Jak, jak pana zdaniem powinna wyglądać ta kwestia? Jak rozmawiać na przykład z młodzieżą o, o, o Powstaniu Warszawskim?
To znaczy, pamiętajmy o, o jednej rzeczy, że reżim sanacyjny zachwalał zupełnie kretyńskie powstanie styczniowe i efektem tego było właśnie yy, powstanie, powstanie warszawskie. Prawda? Teraz ja jestem, z przerażeniem się patrzę, bo jak mówił świętej pamięci hrabia, hrabia Tarnowski, Stanisław Tarnowski, fałszywa historia jest matką fałszywej polityki. Ja się boję, że młodzież i ludzie w ogóle chowani w ideologii, że powstanie warszawskie było dobre, zrobią kolejną masakrę. Przecież powiedzmy jasno, zginęło sto osiemdziesiąt tysięcy cywili, około trzynastu czternastu tysięcy powstańców i tysiąc pięćset Niemców. Plus jeszcze osiem tysięcy pięćset rannych Niemców, ale jeszcze i rannych powstańców i też trochę było i ludności. Była to kompletna klęska, kompletne szaleństwo i to trzeba potępić, nie powstańców. Powstańcy walczyli dzielnie, im trudniejsza sytuacja, tym dzielnie człowiek walczy. Oczywiście chapeau bas przed tymi ludźmi, trzeba, ich wysiłek militarny trzeba czcić, prawda? Natomiast dowódcy, ci, którzy podjęli decyzję, oczywiście również delegat Jankowski, Oczywiście ponosi odpowiedzialność, ale przypominam, że opinia była dość jednoznaczna wśród wojskowych, którzy się tam naradzali, się tam naradzali i...
Ale jak wzbudzić, jak wzbudzić w młodzieży tą ciekawość historyczną, bo trudno też nie, nie spojrzeć prawdzie, nie spojrzeć prawdzie w oczy, że jednak patrząc na, na młodzież, przy każdej możliwej rocznicy, py, pytając ich o daty, o to, co to tak naprawdę oznaczało, odpowiedzi nie ma.
Jak to nie ma? No chyba...
Albo są błędne. To znaczy, panie
Czy pytanie wiedzieli?
No tak, ale pamiętajmy, że, że jeszcze był po drodze reżim P R L-owski, który wychwalał bitwę pod, pod Leniną, która też była masakrą, jak pan wie, prawda, jako historyk wojska, prawda, była masakrą.
Januszu,
Ale jest to bitwa. Bitwa zawsze w mniejszym, większym stopniu kończy się stratami po jednej albo drugiej stronie.
No tak, o nie, oczywiście, no tak, ale ona nie, nie, ona była tak, ale ona była, no to, to o tym osobno pogadałem. W każdym razie obecny reżim wychwala ten, yy, generał Bor-Komorowski, prawda, w ogóle wszyscy ci ludzie, którzy brali udział w podejmowaniu tej, tej decyzji, oni mają wyjątkowe szczęście, ponieważ yy, reżim komunistyczny bardzo źle traktował ten wybuch powstania, mimo że sam na niego wzywał, w wyniku czego, w wyniku czego przyzwoici Polacy nie mogli go krytykować.
niestety musimy powoli kończyć.
Nie można było postawić pod sądem wtedy, no bo byłoby to pójście na rękę komunistom.